Joanna Piotrowska, Fundacja Feminoteka. Prowadziłam w Raciążu warsztaty według przygotowanych scenariuszy. Warsztaty dotyczyły przeciwdziałania przemocy w rodzinie i w ogóle przemocy. I były przygotowane scenariusze dla najmłodszych dzieci z klas podstawowych, dla szkół średnich, no i dla osób dorosłych. Każdy z tych warsztatów poruszał różne formy przemocy, oczywiście w sposób dostosowany do wieku osób biorących udział w zajęciach, rozpoznawania przemocy, ale też, na co kładziemy w tych scenariuszach, w tych warsztatach bardzo silny nacisk, co zrobić, jeżeli widzimy przemoc, jeżeli doświadczamy przemocy, jeżeli jesteśmy świadkami przemocy, gdzie możemy to zgłosić, gdzie szukać pomocy, jak sobie w takiej sytuacji radzić.
Prowadzono zajęcia dla młodzieży licealnej narażonej na przemoc lub jej doświadczającej. Celem ogólnym działań było zapobieganie zjawisku przemocy w rodzinie i zmniejszenie jego skali. Cele szczegółowe zaś stanowiło zapoznanie z tematyką przemocy w rodzinie, zapoznanie z rodzajami przemocy, zapoznanie z obowiązującymi definicjami przemocy, rozumienie różnicy między przemocą a konfliktem, zapoznanie z mitami na temat przemocy i obalenie mitów, zapoznanie ze skutkami powielania mitów na temat przemocy, rozpoznawanie pierwszych sygnałów wskazujących na przemoc, przedstawienie informacji, gdzie można szukać pomocy w przypadku doświadczenia przemocy. Prowadzący zaprezentował uczestnikom film Przemoc w rodzinie. Jak rozpoznać i jak reagować. Następnie podsumował różnice między przemocą a konfliktem w sytuacjach przedstawionych w filmie. Zaprezentował również dwa opisy sytuacji i poprosił grupę o stwierdzenie, w której z nich doszło do konfliktu, a w której do przemocy. Uczestnicy zostali poproszeni o uzasadnienie swojego zdania. Następnie wypracowano odpowiednie schematy działań w przypadku konfliktu, a także nauczono rozpoznawać sytuacje, czy są one jeszcze konfliktem, czy stanowią już przemoc. Przeprowadzono również ćwiczenie pod nazwą Mity i fakty na temat przemocy seksualnej. Prowadzący podzielił uczestników na 4 podgrupy i rozdał im kartki z mitami na temat przemocy. Zadaniem grupy było stwierdzenie, czy przedstawione informacje są prawdziwe, czy też nie. Gdy wszystkie grupy skończyły ćwiczenie, przedstawiono wyniki na forum wraz z uzasadnieniem, dlaczego według uczestników jakieś stwierdzenie jest prawdziwe lub dlaczego jest fałszywe. Zadaniem prowadzącego było uzupełnienie lub korygowanie odpowiedzi poszczególnych grup. Po przeprowadzonej dyskusji prowadzący podsumował ją, zwracając uwagę na fakt, że mity na temat przemocy przyczyniają się do tego, że osoby jej doświadczającej nie zgłaszają tego faktu służbom, ponieważ wstydzą się i uważają, że jest to ich wina. Następnie przedstawione zostały statystyki zgłoszeń i dane szacunkowe na temat przemocy.
Uczestnicy mieli okazję zapoznać się z filmikiem Dlaczego nie odchodzą, by pokazać osobom uczestniczącym, jak trudno się wyrwać z przemocowej relacji. Prowadzący narysował na flipcharcie koło przemocy i wyjaśnił uczestnikom zjawisko.
Cześć, jestem Julia Kwasiborska i chodzę do szkoły STO, do klasy mundurowej. Byłam na warsztatach, dowiedziałam się, jak odróżnić przemoc i jakie są jej czynniki. I myślę, że te warsztaty bardzo pomagają i właśnie tym bardziej dla osób młodych, bo pokazują, jak odróżniać daną przemoc.
Cześć, jestem Maciek, jestem w drugiej klasie STO. Właśnie byłem na warsztatach przeciwko przemocy. Dały mi one dużo do myślenia. Dzięki nim wiem teraz, jakie są formy przemocy, w jaki sposób ona może eskalować i jak się przed nią uchronić na przykład, bądź pomóc komuś, kto takiej przemocy doświadcza.
Jestem Wiktoria, jestem z klasy mundurowej z Liceum Ogólnokształcącego w Raciążu. Byłam na warsztatach o przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej. Warsztaty były bardzo ciekawe, dużo się dowiedziałam, potrafię rozróżnić, jaka przemoc jest jaka.